Wysoko w ważnych konkursach zaliczanych do światowego rankingu. Między innymi w zeszłym roku trzecia na zawodach CSI w randze 3 gwiazdek w Lesznie, a na Mistrzostwach Europy w zeszłym roku Mistrzostwach Europy Młodych Jeźdźców pokonała dwukrotnie bezbłędnie konkurs drużynowy.
Ale on nie jest tam w żaden sposób ustawiony, więc musisz to sprawdzić dokładnie. Dobra,
8 sekund kary, razem 67, 63, 67.63. Na tym zakończyliśmy konkurs numer 3, konkurs o nagrodę firmy Andrewek. Za chwileczkę oficjalne wyniki i ceremonia dekoracji.
Kolejkę zrobię. 5-minutowe.